Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
Dziś skupimy się na tym, co wprowadza Akt o Usługach Cyfrowych Unii Europejskiej, w skrócie D S A, czyli Digital Services Act. W naszym studiu pentester Grzegorz Boruszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry. Myślałem, że tak mi dasz się przedstawić, bo w sumie pomyślałem, że przez te dwa lata jeszcze sam nigdy się nie przedstawiłem. Także Grzegorz Boruszewski.
No właśnie, to może, to może wprowadzimy to w następnym naszym odcinku. E, właśnie, tytułem wstępu powiedzmy, te przepisy, ale dotyczące bardzo dużych platform i wyszukiwarek internetowych obowiązują już od pół roku. Od siedemnastego lutego nowe regulacje dotyczą również serwisów społecznościowych czy hostingodawców. Grzegorzu, jakie są główne założenia Aktu o Usługach Cyfrowych?
Mhm. Ja zanim jakby wyartykułuję wprost te główne założenia, to chciałbym podkreślić jedną rzecz. Nomenklaturę, jaka jest użyta przez, w tej, w tej dyrektywie, w, w tym akcie, ona wskazuje na to, że nazwijmy to inicjatywy typu media społecznościowe, te najpopularniejsze, które do tej pory, myślę, że zgodnie z prawdą traktowaliśmy jako taką prywatny biznes, własność prywatną.
Mhm.
Bardzo często, w, kiedy pojawiały się zarzuty wobec, na przykład, myślę, że możemy to nazwać wprost Facebooka, że ten nieodpowiednio reaguje na pewne sytuacje, to, to ja się bardzo często spotykałem z, z, z takimi też pewnie słusznymi uwagami, że to jest prywatna platforma i jak ci się nie podoba, to nie musisz z niej korzystać. Nomenklatura już wskazuje na to, że to są usługi cyfrowe. A myśląc usługi, gdzieś tam wychodzę z założenia, że mówimy już o pewnego rodzaju czymś, co możemy nazwać nawet dobrem społecznym.
Mhm.
I chciałbym wskazać jedną ważną rzecz, zanim w ogóle odniesiemy do jakich, się do jakichkolwiek regulacji. Media społecznościowe i zabiegi związane z wykorzystywaniem mediów społecznościowych, to chyba też już zostało powiedziane wprost i nie będę budził wielkich kontrowersji, jeśli, jeśli to powtórzę, doprowadziły do tego, że gdzieniegdzie można było wygrać wybory.
Hmm, to prawda.
Że gdzieniegdzie można było wprowadzić swoją władzę.
Za oceanem nawet.
Więc my nie mamy do czynienia tylko i wyłącznie z pewnego rodzaju prywatnym portalem, prywatną inicjatywą i jak wam się nie podoba, to się ugryźcie. Myślę, że słusznie wprowadzane są mm, precyzyjne rozwiązania dotyczące odpowiedzialności cyfrowej usługodawców. I teraz właśnie, jakiego rodzaju mogą to być mm, aktywności i jakiego rodzaju może to być odpowiedzialność? Otóż mm, w najbliższym czasie będziemy mogli liczyć na to, że taki usługodawca y, będzie musiał jakby precyzyjnie określić, na przykład w jaki sposób będzie reagował na nasze zgłoszenie dotyczące hejtu.
Na przykład.
Jak dla mnie to jest bardzo ważna sprawa, bo my jeszcze cały czas, kiedy tylko w ogóle przyjdzie nam zastanowić się nad tym yy, zjawiskiem, ja nawet często w szkołach mam taką sytuację, bo prowadzę dla, yy, dla uczniów takie zajęcia i kiedy zaczynamy mówić o tym hejcie w internecie, to nagle yy, tworzą się takie dwa obozy. Jeden, no to, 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 to niestety ten częściej hejtowany, a drugi też niestety częściej hejtujący. I im się otwierają oczy, bo zauważają, że rzeczywiście to nie jest tak, że ten hejt yy, na pewno yy, będzie bezkarny. Ten akt jeszcze bardziej reguluje, ale przede wszystkim sankcjonuje, jeżeli taki serwis, na przykład Facebook, nie podejmie w określonym czasie odpowiedniej reakcji na tego rodzaju zgłoszenie.
Czyli chowanie się pod jakimiś nikami nie będzie już jednoznaczne z tym, że jesteśmy bezpieczni, że możemy kogoś hejtować, prawda? Mówię tu o tych złych użytkownikach internetu.
Nigdy nie było. Nigdy.
Teraz będzie to bardziej usystematyzowane.
Tak, tak, tak.
I tutaj też tytułem jeszcze komentarza chciałem nadmienić, że platformy będą zobowiązane, nawiązując do tego, co mówiłeś, do stworzenia systemu raportowania nielegalnych treści, na przykład szerzących nienawiść, czyli ten hejt, o którym mówiłeś, przemoc, czy nawet, i tutaj chodzi o ochronę dzieci, pornografię dziecięcą.
Otóż to.
No właśnie, kolejne pytanie. Jak zwiększy się nasze bezpieczeństwo w internecie dzięki nowym przepisom? Już o tym trochę mówiliśmy, ale chodzi mi o kontekst tych nielegalnych treści, które są w internecie.
Mhm. Tak. Myślę, że dałem się poznać już z, z, z tej strony, że jestem osobą bardzo praktyczną.
Mhm.
I mm, odpowiem troszeczkę może tak kontrowersyjnie. Nic nie, nie, ani się nie zmniejszy, ani się nie zwiększy w ogóle.
Hmm. To po co to w ogóle powstało?
Dopóki, no właśnie, dopóki my sami po pierwsze nie zdamy sobie sprawy z tego, że my jesteśmy w internecie chronieni, że są narzędzia, z których możemy zrobić użytek po to, żeby być bezpiecznymi w internecie. Ja sam jestem świetnym przykładem tego, bo ostatnio dotknęła mnie na przykład kradzież samochodu, dotknęły mnie różne perypetie zdrowotne i możemy sobie z czystym sumieniem powiedzieć, że, że mamy w różnych społeczeństwach różne przepisy, które są martwe, które nie dają nam nic.
Mhm. Tak.
I jeżeli te przepisy są martwe, są martwe albo dlatego, że one są, ale my o nich nie wiemy, jak na przykład yy, przepisy regulujące, w jaki sposób możemy korzystać z hulajnóg. One są, halo, są.
Tak, ale czy my je egzekwujemy na co dzień?
Czy my mamy świadomość w ogóle tego, że te przepisy są? Najczęściej nie. Więc one, one są martwe, ale w tym wypadku dlatego, że my w ogóle nie zdajemy sobie z tego sprawy, że one są.
A powinniśmy, jeśli wchodzimy już na tę hulajnogę.
A powinniśmy. Więc dzisiaj słuchacze Radia Zachód już wiedzą o tym, że jest akt kolejny, precyzyjnie regulujący nie tylko zakres odpowiedzialności, ale też sankcje dla serwisów.
O, właśnie. I o sankcjach chciałem porozmawiać, bo e, o sankcjach za chwilę porozmawiamy, bo mam mhm.
Tak.
jeszcze jeden waż, bardzo ważny komentarz. Do tej pory każdy kraj Unii Europejskiej we własnym zakresie regulował przepisy w internecie. Teraz są one ujednolicone dla wszystkich członków wspólnoty. I to jest chyba ważne, żeby nie było tak, że na Węgrzech a za hejt to to, a w Polsce to w sumie to niewiele zrobimy. Podaję przykład oczywiście, jakiś wyimaginowany.
Tak. To znaczy, ja tu jeszcze tylko nadmienię, że są te serwisy, które są wskazane. Jest taka lista siedemnastu serwisów i dwóch wyszukiwarek, które bez względu na to, ilu mają użytkowników, muszą stosować się do tych ogólnych przepisów unijnych. A są takie serwisy, które być może nie zostały wprost wskazane w tym akcie normatywnym, albo nie osiągają ilości użytkowników mniej więcej równoważnej dziesięciu procent populacji Unii Europejskiej, ale te serwisy wtedy mm, odpowiadają na nieco innych zasadach, także tych, które wynikają wprost z regulacji właściwych dla danego państwa.
Mhm.
Natomiast to nie zmienia faktu, że to również jest konsekwencją wprowadzenia tego aktu normatywnego.
I wróćmy do kwestii sankcji. Jakie kary czekają na firmy, które nie będą stosować się do nowych regulacji? Tam mamy takie dwie widełki, można powiedzieć, tak?
Tak. Tak, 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 możemy tak powiedzieć. Właśnie te widełki, które są uzależnione od, od, od tej właściwości, o której wspomniałem wcześniej. Firmy, instytucje, podmioty, które figurują na tej liście wskazanej wprost, lub też firmy, instytucje, podmioty i usługi, które, których ilość użytkowników przekracza próg dziesięć procent, czy też równowartości dziesięć procent populacji Unii Europejskiej.
I to jest czterdzieści pięć milionów tak w przybliżeniu.
Dokładnie tak. Tak w przybliżeniu. Z tym, że tam też jest ta, ta, ta tak.
Aktywnych użytkowników oczywiście internetu.
Ta proporcja jest wskazana, ja wierzę w to, że ona jest nie bez znaczenia wskazana, że nie jest to sztywny próg czterdziestu pięciu milionów, tylko dlatego, że no, ta populacja będzie się zmieniała. Wierzę w to, że ten akt dzięki temu będzie w pewien sposób żył.
No właśnie, bo może się okazać, że prawo nie będzie nadążać za tym, co się dzieje.
Tak. Natomiast właśnie, jakie są sankcje?
Mhm.
Sankcje są wskazane wprost i są to albo grzywny dla tych podmiotów, powiedzmy mniejszych, albo kary mandatu do, czy taki nasz odpowiednik mandatu, mhm.
Mhm.
którego wartość może osiągnąć nawet sześć procent wartości obrotów, ale nie tych obrotów, które dany podmiot osiąga na terenie Unii Europejskiej, ale ogólnoświatowych obrotów tego podmiotu. Więc
Czyli to jest konkretny bicz tym razem dla tych wielkich firm.
tak, to jest konkretny bicz, ale mm, część z nas na pewno zdaje sobie sprawę z tego, że te obroty, które osiągają y, takie podmioty jak na przykład Facebook, to są obroty większe niż P K B niejednego kraju w Unii Europejskiej.
To idzie w miliardach pewnie dolarów. Mm, mm,
Także to są naprawdę konkretne kwoty. I teraz jeszcze oczywiście każdy z nas zadaje sobie teraz pytanie, dobra, kary karami, ale w jaki sposób one będą rzeczywiście te przepisy egzekwowane?
mm.
Bo może nad nami wisieć kara, ale yy, kto tam się dzisiaj pofatyguje, żeby rzeczywiście karać takie podmioty? Otóż te podmioty już nieraz zostały dotkliwie ukarane i to zmuszało te podmioty do tego, żeby rzeczywiście nieco bardziej przykładać się do, tu proszę wybaczyć wyrażenie, ale przykładać się nieco bardziej do kontekstu zwykłego szarego użytkownika, jakim jestem na przykład ja, żeby poważnie mnie traktować. I druga sprawa, im częściej będziemy my sami powoływali się na nasze prawa, im częściej się ich będziemy domagali, tym bardziej będzie, będą one respektowane.
Mhm. Będą wykorzystywane w praktyce. Nie będą tylko skostniałym prawem, ale będą wykorzystywane na co dzień.
Stanowczo, tak. Nie mówmy, nie mówmy, że prawo prawem, a nikt tego prawa i tak nie przestrzega, jeżeli sami tych praw nie znamy i nie domagamy się ich respektowania. Znajmy i respektujmy te prawa. Nie musimy być ekspertami, ale jako użytkownicy internetu powinniśmy zdawać sobie sprawę z tego, że te prawa mamy, że one nam się należą i mamy absolutnie prawo, święte prawo do tego, żeby z nich korzystać.
To może na koniec, w kilku zdaniach, tytułem podsumowania, jakie są nowe obowiązki dla dostawców usług?
Przede wszystkim musi być jasno wskazana, dla mnie to jest najważniejsze, jasno wskazana procedura postępowania z określonymi terminami dotycząca na przykład zgłaszania właśnie mowy nienawiści.
Mhm.
Nie może być tak, że taki serwis mówi, reagujemy na mowę nienawiści, ale nie wskazuje precyzyjnie poprzez jakby kroki postępowania oraz osadzone w czasie realia na to, w jaki sposób będzie reagował na takie zgłoszenie. Muszą się pojawić narzędzia, dzięki którym my w łatwy sposób będziemy w stanie zgłosić taką mowę nienawiści.
Czyli na przykład wewnętrzny system rozpatrywania skarg. Tym razem my mówimy sprawdzam.
Tak. Dokładnie tak, ale to właśnie w, w, w tych aktach normatywnych bardzo często ten język prawniczy może być taki dla nas mylący i taki wewnętrzny system trele, trele morele, a, a, a ja to nazywam wprost, musi być takie narzędzie, musi być taki pstryczek, który będzie mówił tutaj kliknij, tak zrób, tak zgłoś tę mowę nienawiści.
Tak.
Ten akt wskazuje też odpowiedzialność podmiotów, które na przykład prowadzą handel w internecie.
Nie może być dłużej tak, że my nie jesteśmy świadomi swoich praw, na przykład dotyczących tego, w jaki sposób będzie rozpatrywana nasza reklamacja, albo w jaki sposób możemy produkt zwrócić i że w ogóle możemy go zwrócić bez podawania przyczyny. Musi być jasno wskazane to, gdzie kliknąć, na jaką stronę wejść, w jaki sposób dokonać opisu, żeby produkt zwrócić. Nie może być tak, że dostajemy informację, możecie Państwo zwrócić, kropka, dziękuję, do widzenia.
I tyle. Tam muszą być szczegóły.
Tak. Tak.
Ochrona praw, większa kontrola nad treściami, zwalczanie dezinformacji. D S A, Digital Services Act, czyli Akt o usługach cyfrowych Unii Europejskiej. Tytułem zakończenia dodam, że przed nami jeszcze praca nad polską ustawą wdrażającą europejskie regulacje.
Tak. Tak.
Odbyły się już konsultacje społeczne, one zakończyły się sukcesem. Tymczasem bądźcie Państwo cyberbezpieczni na co dzień. Za dziś dziękuję, Piotr Kuśnierz.
I Grzegorz Boruszewski, dziękuję serdecznie.
Do usłyszenia.
To twoje popołudnie z Radiem Zachód. Spędźmy je razem. Spędźmy je razem.